Dzień dobry. Proszę Państwa, otwarto nowy dom aukcyjny. To jest dom aukcyjny, który został otwarty przez pana Defshet razem z Gemfields, czy generalnie jest to były dyrektor generalny Fura Gem. Pamiętacie, był taki rubin, rekordowy rubin, sprzedany za rekordową kwotę, właśnie Fura Ruby, dlatego że no, sprzedawany właśnie był przez Furę. Gemfields, jak wiecie, jest największym producentem kamieni szlachetnych w tym momencie chyba na świecie. Jest to jedna firma, która ma zarówno złoże Kagem, do tego złoża w Mozambiku, złoża, czyli rubiny, szmaragdy. Oprócz tego prowadzą inne operacje związane z górnicze, związane z wydobyciem kamieni szlachetnych w różnych miejscach świata. No i w tym momencie najwyraźniej stwierdzono, że należy zorganizować dom aukcyjny. Najwyraźniej ceny czy prowizje, jakie trzeba płacić największym domom aukcyjnym, czyli czy to Christie's, czy Sotheby's, uznali, że są zbyt wysokie, więc sami chcą zająć się sprzedażą kamieni, organizują swój własny dom aukcyjny. Zobaczymy, co z tego będzie. W tym momencie zaplanowana jest aukcja inauguracyjna w Dubaju, na giełdzie diamentowej w Dubaju, Dubai Diamond Exchange. Ona się będzie odbywać od 17 do 19 marca i będą tam sprzedawane szafiry z Kaszmiru, Madagaskaru, Sri Lanki w najróżniejszych kategoriach barwnych. Również paparadża. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, co to jest paparadża. Oni także chcą wystawiać inne kamienie na tej aukcji, rubiny, szmaragdy, aleksandryty, turmaliny Paraiba, czyli generalnie wszystko to, co najlepsze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, jak to będzie działać. Obawiam się, że skończy się po prostu to tak, że będzie to kolejna aukcja organizowana przez firmę górniczą, na której będzie można kupić no, tylko nie materiał, zamiast tak jak zwykle jest materiał sprzedawany, tutaj będą sprzedawane kamienie oszlifowane. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mam złe przeczucia, szczerze powiedziawszy, dlatego że osobiście wątpię, żeby najlepsi klienci detaliczni chcieli korzystać z takiej formy zakupu kamieni. Być może firmy, duże domy jubilerskie, takie jak Van Cleef & Arpels, Cartier, Tiffany, być może będą zainteresowani zakupami kamieni w taki sposób, chociaż zasadniczo wszystkie te firmy mają swoich własnych gemologów i prowadzą swoje własne szlifiernie, więc dla nich bardziej opłacalne jest wysłać kogoś w teren i po prostu kupić w kopalni, nawet na aukcji, ale materiał gemologiczny najwyższej jakości i samemu go szlifować, niż kupować gotowe kamienie, płacąc bardzo wysokie premium przy zakupie. Zobaczymy. No mam nadzieję, że nie będzie tak, jak mi się wydaje, czyli kolejny sprzedawca detaliczny kamieni wysokiej jakości, tylko że oni jakoś ogarną ten biznes lepiej i rzeczywiście przysłuży się to całej branży. Czas pokaże. Będziemy obserwować, co się dzieje i oczywiście będziecie informowani na bieżąco, jakie są poczynania tej firmy. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.